Zadamy sobie teraz pytanie, czy da się połączyć wodę z ogniem? Robić taką kiełbasę, żeby smakowała jak ta z przydomowej wędzarni, a jednocześnie produkować ją w nowoczesny sposób na dużą skalę? Zdaje się, że pewna śląska firma tym się właśnie zajmuje. Zakłady mięsne Silesia od lat strzegą swojej receptury na kiełbasę suchą myśliwską. Wielu próbowało ją podrobić, ale się nie udało. My postaramy się uchylić nieco rąbka tajemnicy. Wytwarzanie suchej myśliwskiej trwa 16 dni i nie ma mowy, żeby pójść na skróty.
Tradycyjnej receptury niestety nie da się oszukać, mimo że dzisiaj są technologie pozwalające skrócić zarówno cykl produkcyjny, jak i cykl suszenia kiełbasy. Natomiast nasz produkt powstaje według tradycyjnej receptury, dzięki czemu zawdzięcza swój smak, zapach i strukturę.
A zatem trzymamy się blisko głównej technolog produkcji. To ona zna wszystkie tajniki. Półtusze wieprzowe rozbierane są na 4 liniach. Wzdłuż każdej linii stoją rzeźnicy, którzy odpowiednio porcjują mięso. Do kiełbasy suchej myśliwskiej potrzebujemy mięso wieprzowe z łopatki oraz szynki, które po peklowaniu jest rozdrabniane. Teraz przygotowanie farszu. Podczas kutrowania istotne jest dodanie lodu, żeby mięso w maszynie się nie nagrzało. Do rozdrobnionego mięsa dodawane są przyprawy: sól, czosnek, jałowiec i pieprz. Po dokładnym wymieszaniu farszem nadziewane są jelita wieprzowe. Dzięki specjalnej nadziewarce długość kiełbasy myśliwskiej jest zawsze taka sama, od 10 do 12 cm. Składniki wewnątrz batonów muszą się dobrze ułożyć. Dlatego kiełbasy powiszą tak przez 4 godziny. Mówiliśmy coś wcześniej o przydomowej wędzarni? My zapach dymu już czujemy, ale trzeba jeszcze dołożyć do pieca. Drewno musi być naturalne, bukowe. Kiełbasę wędzimy dwukrotnie.
Po pierwszym wędzeniu kiełbasa musi być porozcinana, poprzywieszana w taki sposób, ażeby wszystkie te niedowędzone miejsca odsłonić i następnie po tym drugim przewędzeniu uzyskujemy już taki produkt, który możemy skierować do suszenia.
W sumie trwa to prawie 12 godzin. Po wędzeniu trzeba sprawdzić walory kiełbasy. Też chcielibyście być teraz na miejscu pani technolog. Można powiedzieć, że kiełbasa jest już prawie gotowa, ale czeka ją jeszcze jeden ważny etap. W specjalnej komorze kiełbasa będzie się suszyć przez 5 do 6 dni.
Długotrwały proces suszenia decyduje oprócz smakowitości również o trwałości produktu. Ta kiełbasa uzyskuje bardzo dobrą i długą trwałość, pomimo braku zastosowania jakichś chemicznych stabilizatorów, dodatków.
Zostało nam jeszcze pakowanie i kiełbasa myśliwska może ruszać w świat.